Nikim nie można polegać, od co?
Witam was, ja jestem Under, a to jest Zagrajmy w Gothic.
Jeśli myślisz, że...
Odcinek siódmy. Dzisiaj mieliśmy iść do pana Fortuno i wyciągnąć kosę i go zabić, nie no.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Mam już dość tej paplaniny.
Wziąć to zioło i mu oddać jego dzienną rację. Naszą dzienną rację. Moją dzienną rację.
Zawsze to samo.
To się już więcej nie powtórzy.
Gdzie są fucking shit strażnicy? A, tu jeden kutafon.
Zachowaj to dla siebie, jednak ziarno prawdy.
Ją. Cześć Fortuno. Dawaj zielo.
Przyszedłem po moją codzienną...
Dostałeś.
Aha, nie przespałem się nawet.
Pewnie masz rację, tylko zachowaj to dla siebie.
Mm. Fajne łóżko mam po prostu wyczepiste. No, mam nadzieję, że dobrze mi zrobił. Oto poszedłem spać.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jak on go widzi przez tą deskę?
Przyszedłem po moją codzienną por...
Proszę bardzo.
Pierdzielaj.
To się już więcej nie powtórzy. To się już więcej nie powtórzy.
No to sobie można nieźle zarobić. Ile to jest warte?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
U.
Hmm, to nie było zbyt mądre.
piętnaście.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
No, nie tak źle. Mam już dość tej paplaniny.
Zawsze to...
Ale... <laughs> Wiem, sycham syfu.
Pewnie.
Tak musi być. Orange juice.
Problem.
Masz. Chapaj. I daj mi expa.
Mam już dość tej paplaniny.
Mam ziele przy sobie.
No żeś mu dał expa.
Możemy zawrzeć układ.
Dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Dobrze. Zauważyłeś pewnie, że żaden z guru nie chce z tobą rozmawiać.
Oh really?
Możesz to zmienić, sprawiając na nich dobre wrażenie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Mogę ci powiedzieć, jak tego dokonać.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dawaj.
Jak mogę przekonać do siebie guru?
To się już więcej nie powtórzy.
Balkadar wprowadza nowicjuszy w tajniki magii.
To nie mój problem.
Jeśli chcesz zwrócić na siebie jego uwagę, posłuż się czarami. Tylko nie potraktuj go od razu uderzeniem wiatru.
Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni. Zawsze to samo.
Uśpij któregoś z jego uczniów albo coś w tym stylu. Bal Namib to ten przy bramie. To jeden z najpotężniejszych ludzi w obozie.
Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Lester będzie mógł ci jakoś pomóc. Porozmawiaj z nim, jak tylko mistrz oddali się na chwilę.
Zapewne masz rację. To się chyba nigdy nie skończy.
Pozostali guru są mniej wymagający. Spróbuj się im jakoś przypodobać, a raz dwa dostaniesz się do bractwa.
Może?
Dzięki za radę.
Nie mam żadnego.
Ej, w końcu umowa to umowa, nie?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Nie krzycz. Jak ja mam uśpić któregoś z twoich zasanych uczniów, skoro nie ma żadnego zaklęcia?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
O ile wiem, to on sprzedaje zaklęcia.
Myślałem, że to się skończyło już. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Zawsze.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Cześć. Niech... Wszystko...
Pijak. Jak było wczoraj w imprezie? Mm.
Nie wyglądasz mi na kogoś, kto chciałby nosić niewolnicze jarzmo. Nakła... Myślę, widzę ich. Czy nie odczuwa? Czy wiesz? Uwoln! Znikną z tego wtedy!
No.
Hej, odezwałeś się do mnie.
Właśnie.
Czy to znaczy, że mogę już z tobą rozmawiać?
Widzę, że zaznajomiłeś się już z naszymi zasadami. To dobrze. Wyczuwam w tobie wielką siłę ducha. Wkrótce będziesz gotów, by do nas dołączyć.
Wcale nie chcę.
Przemówiłem do ciebie, bo chcę dać ci szansę udowodnienia swojej lojalności.
W jaki sposób mogę udowodnić swoją lojalność?
Przede wszystkim potrzebujemy nowych dusz, które zechcą przyłączyć się do naszej społeczności. Jeśli chcesz mnie przekonać o swojej przydatności dla naszego obozu, przyprowadź mi jeszcze jednego człowieka, który zechce zostać członkiem bractwa.
Spoko. Już nawet wiem kogo.
Tylko zachowaj to dla siebie, nie dotyczy, nie powinni wiedzieć.
Teraz być w jego skórze.
Mam już dość tej paplaniny.
Nie chciałbym teraz być w jego...
Czoło, czoło. No to ja pójdę po tego typa.
Myślałem, że to się skończy.
Po kolegę jego. I spotkamy się w starym obozie. Pokażę wam scenkę, jak się z nim idzie.
Zapewne masz rację.
I spotkamy się potem w obozie na bagnach.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To do zobaczyska.
Aby załatwiało się inaczej.
Jak widzicie, jesteśmy już w starym obozie.
Musisz uważać.
Idziemy do kumpla.
To się chyba nigdy nie skończy. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Od właśnie Malwina, Melwina.
Dzisiaj... Może.
Mam już dosyć tej paplaniny.
Czy to jest bal? No, spalisz po tym ziomu.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Bywa na ziemię.
Od co?
Może, ale kogo to obchodzi?
No.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czekaj.
To spadaj.
Lepiej się w nic nie pakować.
I to jest chyba on. Dusty niejaki.
Cześć, jestem tu nowy. Jak leci?
Zejdź mi z oczu. Harowałem pod ziemią przez ostatnie dwa tygodnie. I za co? Parę nędznych bryłek rudy. Nic ponadto. Większość z tego musiałem wydać na żywność. Rozmawiałem niedawno z Baal Parwezem. Opowiedział mi wiele ciekawych rzeczy o obozie sekty. Podobno jest tam o wiele lepiej. Przynajmniej nie trzeba harować na tych darmozjadów Gomeza.
Nie podoba ci się tutaj? To dlaczego po prostu nie odejdziesz?
Bo nie wiem, co mnie tam czeka. Miałem tutaj kumpla, nazywał się Melvin. Poszedł do obozu na bagnie jakiś tydzień temu. Ale od tej pory nie ma...
Dobra.
Byłem w obozie sekty i rozmawiałem z Melvinem.
Naprawdę? I co ci powiedział?
Najwyraźniej przedkłada życie w bractwie nad ciągłe zatargi ze strażnikami.
No nie, ten stary cap wyleguje się podczas gdy ja muszę...
Dlaczego nie?
Strażnicy dowiedzieli się, że zamierzam stąd odejść. Potrzebuję przynajmniej stu bryłek rudy, żeby...
A gdybym tak dał ci te...
Zrobiłbyś to? Ale dlaczego?
Cóż, powiedzmy, że nie tylko ty wolisz życie w bractwie od starego obozu.
To znaczy, że chcesz pójść...
Nie. Chcę expa. Nie chcę mu dawać stu bryłek. Nie chyba.
To znaczy, że odprowadzę cię do obozu bractwa.
To wspaniale! Jestem gotowy do drogi. Możemy ruszać, ale nie zapominaj. Potrzebujemy...
Poczekaj. Daj mi chwilkę. M, C, M, C, M, C, M, C. Prawie mam na spodnie. Co za cholera.
Jeśli myślisz, że...
W sumie nie muszę mieć spodni.
Głupota.
Gdzie jest fiska? Tu.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Tam jest Wall go wywaliło? <laughs> Poszedł się paść.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
<clears throat> Tak, pachną swoje towarsy.
Pokaż mi swoje...
Mm, coś masz kapustę?
Pewnie masz rację.
Może nie muszę.
To się już więcej nie powtórzy.
No. Kubek, jakieś łyżki.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Fajne sobie wytrychy też sobie zostawię.
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Łopata.
Jeśli myślisz, że...
Nie będę dalej
Tylko zachowaj to dla siebie.
W czasach na nikim nie można polegać.
Inni nie powinni wiedzieć.
To będzie dobre.
Skończ tę paplaninę, co?
Nie, to w sumie jest dobra mapa.
Zawsze to samo.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Załatwiało się inaczej.
To nie mój
Ja bym tu chciał
W dzisiejszych
problem.
gdzieś upiec, tylko nie wiem jak kurczę gdzie.
czasach na nikim nie można polegać, od co?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Mam już dość tej paplaniny.
Mam już dość tej planiny. <laughs>
To już się więcej nie powtórzy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. O co?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Może...
Dobra, dobra, osiemnaście bryłek rudy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Od co?
Lepszy osiemnaście bryłek rudy niż nic.
Mam już dość tej paplaniny.
Hmm. Chyba żebyśmy miał jakąś fajną broń.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Wiedziałem, że będą kłopoty.
Pokaż mi.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Pogięło cię.
Jeśli myślisz, że...
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Dobra, idziemy, Dusty. Dam ci tą setkę bryłek. To jest masakrycznie dużo.
Jestem go.
Dobra, wyjdźmy południową bramą. Przy północnym wyjściu nic nie wskuramy. Tamtejsi strażnicy są nieprzekupni. Wolałbym, żebyś to ty zajął się całą tą sprawą z rudą. Ja się
Dobrze, ruszaj.
Come on, let's get. Jeszcze zobaczymy, co nam powiedział. Chodź, chodź. Co nam powiedzą w tej bramie.
Ludzie zawsze gadają.
W czasach na nikim nie można polegać, od co?
Chodzi o tę bramę, tak? Bo jeszcze w kierunkach nie jestem zbyt bardzo połapany.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Głupota.
Ale na, postaram się to nadrobić. Chodź.
Skończ tę paplaninę.
O, jaki skok.
Głupota.
Stój! Dokąd zabierasz?
Od razu wiedziałem, że musi być jednak ziarno prawdy.
Hm.
Udaję.
Gdzie nigdy nie
Się nie nauczyłem być teraz w jego skórze.
Niezła walka!
Dobra, to nie było przemyślane. I nie zrobiłem save'a. To robię cięcie i spotkamy się w tym samym miejscu. Co za fail z mojej strony. Fuck. Dobrze.
jest godzien?
Jak widzicie, już <clears throat> zapomniałem nacisnąć nagrywanie.
Cóż, bez twojego duchowego wsparcia zapewne się nie obędzie, mistrzu.
Już oddaję Dusty'ego w ręce Baala.
Dobrze. Od dzisiaj ten człowiek będzie moim uczniem. Każdego dnia będziesz przychodził do mojej chaty po nauki. Dla twojej duszy jeszcze nie jest zbyt późno.
Spoko.
Mistrzu.
Udowodniłeś, że jesteś człowiekiem prawym.
Siadaj. Dobra, dał mi pięćset expa. Jeszcze trzeba mi, to jest dwieście, u, jeszcze siedemset expa.
Mm, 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 mm. Dobrze.
To się...
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Idziemy pogadać z Malvinem, a jak nie, to z Lesterem.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Przyprowadziłem twojego kumpla Dusty'ego. A go to gówno obchodzi. No to wykrakamy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zapewne masz rację.
Opowiedz mi o wa...
A co chcesz wiedzieć? Niech śnion...
Pokaż. Do laboratorium.
Chodź za mną.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. To nie było zbyt...
To nie mój problem.
To nie było zbyt mądre.
Mm. Się nie uduś, ziom. <coughs> Przepraszam. O. Da.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Jak staniemy w miejscu, zrobimy małe cięcie i zobaczę, ile już jest nagrane. Minutek.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ale zbyt dużo tego nie będzie. Ponieważ zaliczyłem fopę.
To nie był...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To się już więcej nie powtórzy.
To się już więcej nie powtórzy.
Dobrze, to robię małe cięcie. Dobrze, już pogadałem z Lesterem. Powiedział mi, że mam wymienić z nim gadkę.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Zaś zapomniałem tego nagrać, no to jest skleroza. Że mam odwalić scenkę z Lesterem przy bal na nibie, czy jakoś tak.
W dzisiejszych czasach nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Ale ziewnął typ. Co to jest? Siema. O.
W dzisiejszym...
W tej historii musi być jednak...
To idziemy odwalić scenkę.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Jeszcze chyba tą scenkę z nim zrobię i zakończę odcinek, ponieważ już trwa trochę.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dobrze, to idziemy.
To się chyba nigdy nie skończy.
Ach, miło cię znów widzieć. Co u ciebie słychać?
Opowiedz mi o waszym obozie.
A co chcesz wiedzieć?
Ale fail! Klikłem to pierwsze przecież.
Niech śnion...
Wyrzekłem się starych bogów.
Czyżby? Co cię skłoniło do tak drastycznych kroków?
Przeżyłem objawienie. Śniący zwrócił się do mnie.
I co powiedział?
Powiedział, idź do obozu na bagnie i przyłącz się do bractwa.
Jesteś szczęśliwym człowiekiem, nieznajomy.
No.
Tylko nieliczni dostąpili takiej nagrody.
Mm. Zostałeś wybrany przez śniącego. Czy twoim życzeniem naprawdę jest dołączyć?
Tak, chcę.
Idź do Cor Kaloma. Powiedz mu, że przysyłam cię do niego.
Zejdź mi z drogi!
Jezusie, krzyczy po mnie. Ale ja chciałem tylko expa, więc na razie. Jeszcze przydałoby mi się, jakbym zaczarował tego typa, ale to zrobię w następnym odcinku, więc ja się z wami żegnam. Koment, subsk...
Zejdź mi z drogi!
Co ty krzyczysz po mnie? Komentujcie jakby co i subskrybujcie. A żegnam się z wami, cześć i na razie.